Witajcie w TheBBRcast versus Viscera Cleanup Detail Shadow Warrior. Jak zapewne pamiętacie, na naszym kanale był już versus z gry Shadow Warrior, a na drugim kanale możecie oglądać serię z tej gry. A teraz gram wersję, w której trzeba e, posprzątać ten cały bałagan, który zrobiłem właśnie w versusie. No i tak mi przyszło, że chodzę teraz z mopem i e, będę to wszystko starał się jakoś wyczyścić, bo niestety zrobiłem straszny bałagan. Dostałem potem jakiegoś maila wyzywającego mnie, że co to kuźwa ma być? To jest mój... Kuźwa, mam teraz brudny mop. Gdzie jest jakieś wiaderko? Troszeczkę mi się tnie, nie? Dlaczego mam... O! Mogę tutaj w tym wyczyścić. Mam tylko, kurde... O, zrobiłem odciski butów. Ja... O, okej, tam jest dobrze. Mam tylko dwadzieścia trzydzieści F P S w tej grze. Jest troszeczkę słabo zoptymalizowana. No ale mam nadzieję, że uda mi się, kurde, to wszystko jakoś w miarę ładnie posprzątać.
I got greenlit for this?
I właściciel tego domu będzie zadowolony z tego wszystkiego. Mogę tutaj coś zrobić? Please swipe your card and pull the crank. Ale jak ja mam to zrobić? Ja coś zacząłem pisywać.
R.
R. O, on mówi! Hello.
Hello.
Wow. TheBBRcast. <laughs> Okej, spoko.
TheBBRcast.
<laughs> Śmieszne to trochę. Ej, zgubiłem mop. A jest, okej, mam, mam, mam mop. Ja pierdykam, jaki to jest bajzel. Ja bym wiedział, to bym nawet tą grę nie grał, co? O, sakra. Aż kuźwa.
What sort of party was this?
No właśnie, co to była za impreza? To to kuźwa tak na błaganiu strasznie. Przydałoby się teraz tego mojego mopa umyć w tej wodzie tutaj. Szkoda, że nie mam jakiegoś wiaderka przy sobie, co? Byłoby dużo, dużo łatwiej. Ja ogólnie nie lubię strasznie mopować podłóg. Ech, to wykręcanie tego mopa, ech. Okej, w odkurzacz nie jakoś ujdzie, ale mopowanie... Uff. Dobra.
I clean again.
<laughs> Ups. Jak ja mam... Z... Mogę to zabrać jakoś?
No better than my decor.
A, kuźwa. Ups. To jest coś, słyszałem, że się... O, tutaj jest piec jakiś. Chyba. Jak to otworzyć? Jak ja otworzyć piec?
Uh.
Co to jest? Co to robi? Szukam życia pozaziemskiego. Dobra. O, w mordę! Dobra, weźmiemy kawałek nogi. Łap nogę, okej.
The smell Progress.
Jej. Jeszcze już możemy?
Ooh, so pointy.
Co? Pointy!
This isn't helping.
Okej. Yes. Masakra, kuźwa. Dostałem dodatkową robotę. Taki part-time. Ja wiem, że ja zrobiłem ten cały bałagan.
That'll wash out, I'm sure.
Eee, co to jest? No, podnieść. Co to jest? Ach, mordę jeża. Ciekawe, czy tą skrzynię da się podnieść. O, mogę podnieść skrzynię. Oj, oj, oj. Ciekawe, czy ona się zmieści do tego całego pieca.
I'm getting nowhere.
Oj, zgubiłem ją. A tutaj jest. E, podniosłem czy nie? Jak? Eee. No, chyba nic z tego kuźwa spalenia. Weźmiemy znowu tą nogę. O, przy okazji zrobiłem większy bałagan. Dobra, ciepniemy to tam. Nie no, głupia skrzynia mi teraz przeszkadza. Ej, tutaj, kuźwa, skąd tutaj tyle nagle rzeczy się wzięło koło tego pieca? Ja nic nie mogę teraz wziąć. Tutaj postawimy w tym miejscu, weźmiemy nogę. Ej. Ktoś chce nogę? Się na pewno jacyś kanibale ucieszyli. Wpada do tego, czy wypada? Ej, czemu ja to zamknąłem? Yy. Ciekawe, czy możemy coś ciekawszego znaleźć. O Jezu, ja się muzyka nagle włączyła głośno. Są jakieś głośniki gdzieś? Albo coś? Ja znowu głowa mi wypadła. Nie, nie zamykaj się, ja chcę głowę zabrać. Teraz mnie drzwi od pieca chcą zabić. Dobra, jeszcze raz. Jak to złapać? Kuźwa. No. Szajze! Co jest z tą muzyką? Czemu tutaj muzyka nagle tak gra głośno? O.
Someone got medieval.
Weźmy to.
On his ass.
La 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 la, mam kawałek ciała. Da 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 da. Jej! Mam głowę? Mam głowę, udało mi się podnieść głowę. Czajcie? <laughs> Kurwa, nie! Okej. Okay. Kogo to głowa jest taka brzydka? Głupi piec się zamyka. Dobra, weźmiemy tą głowę. I jak teraz sypniemy odpowiednio. No co jest z tą głową? Widzicie jaka pierdolona głowa. No idę coś innego posprzątać. Co to jest za maszyna? Szuka się, nie wiem, spermy jakoś tutaj takie, na przykład ktoś się coś łankował i została sperma i teraz to trzeba... O kuźwa, tu jest jeszcze więcej. Jakieś dźwięki wydaje.
Aha, czyli... Znaczy ja bym coś ominął. Wow! <laughs> Dobra. To nie to.
Ah. Hey, buddy. You don't look so good.
Ops. <laughs> Chyba go przy... O nie no, coś jest nie tak, kuźwa, z tą grą, no. Czemu te wszystkie zwłoki wypadają z tego pieca?
Burn, baby, burn.
Ja nie chcę się poparzyć przy okazji. Come to me.
Getting nowhere.
Fajny miecz, ale do pieca. Kolejny jakiś tam kawałek ciała. O Boże. Co, czego to doszło, że ja muszę jeszcze sprzątać po tym, co zrobiłem. A to jest mój, to jest moje. A jak ja mam teraz to podnieść? Tutaj mogę zapewne... Była woda, czy nie? Eee, no, eee, kuź. No, co ja zrobiłem? Wodę wylałem. Zapewne była woda w środku na mojego mopa. Ej, coś tutaj jeszcze ciekawego jest? Ja pierdolę, te wszystkie takie fajne rzeczy tak pobrudzone. Gdzie jest mój mop? Jak dużo być nie może, no. Szajse, ej. Nie no, nie no, kurde, ja się na to nie pisałem, żeby, kurde, sprzątać po tym moim całym bałaganie. Co to za dziwna maszyna jest?
God, it's not broken.
O! O, o, mam kubek z wodą. No jeszcze przy okazji mopa wyczyszczę. Nie, nie. <laughs> Kurwa, nie. Wylałem wodę. Bez sensu, bez sensu, bez sensu. Nie podoba mi się to strasznie. Szajze, no. Aaaa, będzie jeszcze bardziej brudno i kurde, zaraz ucieknę i urzucę tą moją całą robotę, kurde, bez sensu.
Getting nowhere.
Nie, tak, tak, tak być nie może. Panowie, panowie, panie, ja nie będę tego kuźwa wszystkiego całego brudu sprzątał. To się powinien ktoś inny zająć tym. A ktoś by chciał, to proszę pisać w komentarzach. Podeślę mopa i wiaderko z wodą. Ja dziękuję za uwagę. <laughs> Muszę teraz, kurde, powiedzieć szefowi, że odchodzę. Trzymajcie się, bye bye!